O kurwa! Gaming!
Złapałeś bandytę.
Ale gaming mi siadł, chłopie. Czy ktoś kurwa jest nade mną? O fuck, naprawdę ktoś jest nade mną. Ja tu miałem taką chillerę utopię, chciałem sobie awczyć 20 minut. Coś jest na wodzie tam.
I think. That's one. Whew.
Come on in, motherfucker.
Parararariraronga. No i co teraz?
Nie wiem, strzel sobie w łeb. Co?
Ciu, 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 ciu.
Kurwa. Koniec amunicji. Kurwa, nic nie widzę przez tą mgłę. Uff!
W momencie, gdy bot jest offline. No nie, bo jakby ty mi nie wysyłasz żadnego konkretnego errora, no więc jakby chciałem jakąś tam wiadomość, no i zazwyczaj 5 minut to trwa, więc akurat update gry brzmi sensownie.
No wiem. No.
No i pytanie, co, jak to się nazywa? Pytanie, co robimy teraz, bo tych orderów może być całkiem sporo, które są przypisane do.
No mogę wyzerować tak jak ostatni raz, w sensie je odrediować wszystkie, które są na 38 zrediowane.
No to co? To tak robimy?
No lepiej tak niż jak ci ludzie mają się w kolejkach, które do niczego nie prowadzą.
No, tak myślę.
Dobra, to zaraz odpadnę.
Kurwa, jeszcze ktoś żyje na tym serwerze, ja pierdolę.
Ale Arek Szymon gra w gry.
No, on gra w grę całymi dniami ostatnio.
Kurwa, ostatnia osoba na serwerze. Dolcza miał, dlatego Cwel wygrał.
Zabiło.
Ja pierniczę.
I jeszcze miał niższego skilla niż ty.
Oh. No sfamblowałem drugi strzał, unlucky. Mam chyba z 9 killi. 8 killi.
A, Jezus, właśnie, a tu jest ten skrypt, okej.
I hear the doggies. Prey. Lokat. Lo, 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 lo. Ten, no. Coś tam.
Located?
O! That's the word. They kill the doggos. Now I will kill them. Or maybe not. Who knows? Co?
What the fuck?
No. Ja pierdolę, ale ani jeden pelet z Romero nie trafił typa. Widziałeś to?
Dude, ale ty później jeszcze ten typ dosłownie był od ciebie odwrócony i crouchował.
Wiem, wiem, nie wiem, co on odpierdalał, ale ja jestem tak flabbergasted, że żaden pelet z Romero go nie trafił. To było jakieś 6 metrów dystansu, miałem marker na nim, nie ruszałem się. I swear. O, no works, nie ma znajdźki.
Oh shit! Człowiek krab! <laughs>
O kur... A ten to się normalnie zamaskował, nie chciał pomóc sojusznikowi.
Yeah! Jaki kurwa krab, dude! <laughs> Nie no, leżą sobie grzecznie. I don't know.
Nie krzyczeli. Nie wiem, czy oni to usunęli z gry, czy ten, ale jak zazwyczaj, w sensie kiedyś jak nie krzyczeli, nie było takiego dźwięku, jakby takie o, ła, to znaczyło, że już nie żyli permanentnie.
O.
Natomiast nie wiem, czy oni tego z gry nie usunęli, no bo to jest trochę cheating.
Wydaje mi się, że mogli usunąć, bo... Czemu ten koń?
Padł chyba, nie? Ktoś go zabił. Ciebie ktoś strzelał?
I know.
What the fuck?
Widzę go. Już go nie widzę. Z chatki?
No chyba tak, za chatką.
I hear the dog. I don't like that sound. Się on wykurwił.
What the fuck? What the fuck? A pięć ciał widzisz.
Ale pięciu nie żyje.
Czemu? Ej, tam jest koń stojący?
Prawdopodobnie.
Czemu? What?
<laughs> The fuck?
To jednorożec jest. Nie, to nie jest jednorożec, what the fuck?
Ty, co to jest? It doesn't exist even! What the...
Wzięte ammo, czyli prawdopodobnie ci, którzy wzięli znajdźkę, też tędy przeszli.
To prawdopodobnie są na Sweet Bellu. Coś tam pruło. Tu. Niestety chyba jeden team, bo coś rzadko prują do siebie.
No do bossa mogę pójść, no nie? O nie. Misowałeś? On nie wie o tobie.
Yeah. Thankfully.
No he dead.
Didn't move.
Do czego on strzelał?
Jak on nie tyle czasu. Essa.
Już białe było? Białe, tu jest jedno ciało pod tobą, no nie?
Biało, biało. Je.
Ale to ciało na zewnątrz co jakiś czas. No, tam tego nie wiesz.
Gdzie on leży? Zapomniałem, że go...
Jak leży? Gdzie? Aha. Tu na dole, tu pod tobą powinno być centralnie. No dupa, nie widać go.
Czy nie no, by było na czerwono jakby, wiesz. Nie, to ten chyba, nie?
A nie, leży tam za studią, no. Tak, to ten.
Kurwa, skrabik, więc tu latarni nie znajdę nigdzie. A, shit. Z której strony może być? Myślałem, że to zwłoki. O! Wydaje mi się, że coś...
Nice. O Boże, nice. Nie musisz tego.
To chyba był inny skinek.
Wait.
1251 hand dolarów.
Widzę go? Dwóch chłopów idzie, dwóch chłopów idzie.
Poczekajmy, poczekajmy, bo ciężko na ten dystans tam będzie. Chociaż, czekaj.
No jak dasz radę wykurwić, to ja też mogę psuć. Nice.
Drugi obity. Skracamy na niego, skracamy.
Widziałem. Że oni są w pizdu daleko.
Przy tych belkach jest trup jeden.
Wiem. Poszedł gdzieś do tyłu, poszedł gdzieś do tyłu, się usunął, nie widzę go z prawej.
Berwał też.
Tam, za tym, za...
Za pociągiem?
Tam jest.
Z compoundu też prują do niego.
Nie trafiłem ani razu. Natomiast wycofał się jeszcze dalej.
Mhm.
Winfield Swift i Uppercut. Biorę uppercuta.
Z tej wieży prują do tego typa, co ci uciekał.
Niego. O ludzie.
Chodź, weź, spróbujesz wyciągnąć tego, wybombić tego typa z wieży.
Gdzie jest ten typ wieży?
No gdzieś na górze. Tylko się skradaj.
Gdzie na... Że tu?
No na górze wieży jest.
W tej?
Tak. Na 100%, no strzelał.
O, coś...
Ten na zewnątrz umarł, ale tam też jest jakiś drugi skład.
Ja mam w ogóle Winfielda i uppercuta teraz. Ja mam Winfielda i uppercuta, bo się pozmieniały bronie, nie? No też mnie to wkurwia.
Okej.
Tam coś chyba dalej jest, nie?
Jest. Wydaje mi się, że go tam skład właśnie wybombił gdzieś z lasku.
Cofnąłbym się poprawić te bronie, bo kurwa Winfield i uppercut to nie jest dobre combo. Chodź.
Je, weź sobie Romero z powrotem. Uppercut jest spoko, ale Romero weź.
Wracam. Kurwa! Zaraz, zaraz blisko na...
A, cześć.
Skracam na niego. Nice, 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 nice.
Dead, dead, dead.
Uwaga na wieżę.
Dostałem, dostałem mocno. Leczę się.
Oberwał, mocno.
Leczę się, leczę się, bo mam zero.
I on się schował, jest tutaj za murem. Powalony.
Nice.
On miał bounty? On chyba miał bounty na sobie, nie?
Nie wiem. Kurwa, gdzie? Z której kierunku?
Zza pleców.
Tam? Tak? O kurwa.
Kurwa, powalił mnie. Nie wiedziałem, że on jest tak blisko. 18 metrów ode mnie. W tamtym kierunku.
Kurwa mać, przełączałem bronię. Na mnie też z drugiej strony od razu podchodził.
Shit, ale...